Trzeba to zobaczyć, trzeba to prześledzić zaraz. Yy, sparing, tutaj mamy. Ostry sparing, dobra, polała się krew nawet. Dobra, zaraz zobaczymy, ja tego nie oglądałem, dlatego z wami obejrzę to pierwszy raz, więc moja reakcja będzie naturalna i moje zdanie też będzie prawdziwe. Wariaty, ogólnie powiem wam tak, jest taka ciekawostka, nagraliśmy z Olą piosenkę, już ją mamy, jeszcze musimy dograć jedną rzecz.
Siemano, Dawid!
Każdy na sparingu miał rękawice do boksu, zaraz y, sobie wszystko zobaczymy, kto co miał. Ja sobie zaraz to ogarnę. Pozdrawiam ciebie i twojego kuzyna Kacpra z Pabianic. Wariaty, nagraliśmy z Olą piosenkę, jest mega zarąbista, yy, ale wypuścimy ją gdzieś za trzy tygodnie, bo musimy zrobić klip, musimy tam dograć jedną rzecz i będzie baja. Yy, siemanko, siemano Miłosz Maj. Oglądaj sparing Don Kasjo i Tyburskiego. Dobra, no to
Dawaj, włączamy.
Będziemy oglądać za już czy za chwilę?
Włączamy.
już chyba to robimy, co?
Już chyba dawajcie, no.
Przechodzimy od razu, robimy akcję kompas. Tutaj prze, przejazd elegancki, tylko nie widać naszych pięknych buziek. Tu nawet macie full screena, widzicie, widzicie pięknie jak to.
Musimy go zmniejszyć.
Muszę tu popracować, wiecie, nad czym? Nad kadrem na live'ach, żeby było ładnie, bo taka biała ściana to nie jest zbyt fajna. Czekajcie, bo tak będzie ładnie. Jest pięknie. Musicie się do mnie trochę przytulić.
Pięknie.
Przytulić.
Adrian, co ty tak chcesz, żebyśmy byli blisko?
Ta, co ty taki wściekły?
No tak. Dobra. Tu jest ostry sparing, Don Kasjo, polała się krew.
Dawaj.
Propozycja, przyjdź do mnie na, do Unika na sparing.
A Dawid nie będzie słyszał.
Będzie, bo ja tak...
Będę ja tak, no.
Ja wiem, ale ty...
Tobie udowadniać, że ci pierdolę.
O, o, o.
Propozycja, przyjdź do mnie na, do Unika na sparing.
Chłopie, ale po co ja mam tobie udowadniać, że ci pierdolę?
Ja wiem, ale ty...
No i tu się zaczyna sparing, nie? Także ja swoim skromnym okiem zerknę na ten sparing. Nie mi oceniać, bo ja to zawodowcem nie jestem, ale wypowiem się na ten temat, bo mega dużo osób mi właśnie pisze. Yy, słuchajcie, to, to nie tu u Kasja zobacz, dobrze, właśnie ja dlatego lubię z wami takie rzeczy oglądać, bo wy jesteście już kumaci, wy wiecie co jest pięć w internecie, a ja to nie śledzę internetu całkowicie. Kanał Don Kasjo, ja lecę w balet, a tu macie ostatni sparing przed Fame M M A, czterysta siedem tysięcy wyświetleń w dzień.
Wow.
O kurde.
I to jest ostatni sparing przed Fame M M A siedem. Ostatni sparing, a do walki jeszcze ma... No...
Dużo.
Nie dużo, no.
Dużo, no. No ale to nie ostatni trening, tylko sparing, nie?
Mhm.
Także wiesz. Tym bardziej, że słyszałem, że coś mu się tam z uchem stało, także wiesz, to też trzeba wyleczyć.
Dobra.
Dobra, no to oglądamy. Oglądamy? Czy jesteście gotowi? Bo wasza seks meduzerka jest zawsze gotowa. Wariaty. <laughs> Stały tekst Mediego, także co? Odpalamy, odpalamy, wariaty, wjeżdżamy w to.
Ej, kurwa, na ziemi but?
Co się...
Dobry wieczór, miło was widzieć. Pozdro, Bartek z Wejherowa.
Siemano, Bartek! Poczekajcie, bo ja teraz nie zrozumiałam, to oni już zaczęli się bić, czy on się po prostu leżał?
Bartek z Wejherowa. dziesięć złotych.
Nie, już się bili.
Już się bili.
Dobry wieczór, miło was widzieć.
Ej, kurwa, na ziemi but?
To się K jeden nazywa.
Kasjusz taki wyluzowany chyba, nie? Na tym sparingu.
A czekaj, co to jest K jeden?
K jeden to jest e, boks i kopnięcia.
Bo mówili, to jest K jeden.
No.
To się K jeden nazywa.
Widzisz?
Kasjo wyluzowany.
No, tam wjeżdża. Ej, jestem mega ciekawy, powiem wam szczerze, nie? Yy, jestem mega, mega ciekawy yy, tego, czy dojdzie do walki Norman Parke Don Kasjo.
Ale ma Don Kasjo tutaj takiego siniaka na nodze. Zaraz ci pokażę na tej o. I nie trafia, czy trafia?
No tak wiesz, przez gardę, to też tak trochę boli, ale tak wiesz, amortyzuje.
Mhm.
O,
U, ale to patrz,
Trafił ładnie.
ładnie.
jakiego tu ma sinę.
No, ale na szczenę weszło.
No. Weszło ładnie.
Dawaj!
Widzisz, jakie ma sinę?
No.
Jeszcze raz!
Ale ma sinę na
Ale idzie dalej, twardo.
Mhm.
On już nie ma siły! Dawaj! Dawaj w mordę! Nie!
Ło, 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 ło.
Dawaj! Dawaj!
Ale czemu Tybu, Tyburski jest w rękawicach do M M A, a Kasjusz w rękawicach do boksu?
Darko. Trzy złote. Siema, kiedy walka na Fame pozdro.
Kasjusz twardy łeb ma, co? Ka- kiedy walka na Fame M M A na początku przyszłego roku, wariacie?
On nie ma siły!
I dziękuję za donejcika.
Ale on ma tą nogę czerwoną.
Mhm.
Spokojnie, ola.
On nie ma siły!
Patrz to!
No to kilka razy kopniesz i boli, nie? No tam, kurde, myślę, że ostro to, bo takie low kicki bolą.
Obijał go, nie? Ostro.
Powiem wam, że jak kiedyś byłem na kickboxingu i trener jak mi strzelił jednego low kicka, jednego, to mnie mi tlen odcięło. Ja myślałem, że jak koniec świata mam. Po jednym low kicku. W takie, w takie miejsce trafił, co nie?
Bo Tyburski chciał w takim.
Co?
Bo Tyburski chciał w takich?
Tyburski chciał w rękawicach do M M A.
Bo Kasjo chciał się...
Kasjo dobra kondycja, Kasjo chciał blokować i takie wybrał. To też jest taktyka, jasne, że tak.
No.
Ogólnie powiem wam, że jeżeli yy, zawodnicy w M M A nawet dobierają sobie rękawice, yy, ja w życiu nie wiedziałem, że tak jest, nie wiem, czy tak jest, ale słyszałem tak, że biorą zawsze rozmiar większe, żeby zasłaniać bardziej twarz. Bo wtedy macie, im większą rękawicę, tym wię-, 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 większą tarczę macie, ale za to słabszy cios, nie? Także to też myślę, że jakaś taktyka wjeżdża. Bo im mniejsze rękawice, tym twardsze takie, wiecie, bu.
No ale go mniej boli, tak? Jak Kasjusz uderzy.
Tak.
Ale nie ten.
Dobrze!
No takie cios, ciosy niecelne, nie?
Dobra, runda dwa.
Druga runda chyba, nie?
Te low kicki tam wjeżdżają, mi się wydaje, to, to musi boleć. Chociaż takie... Stuwa!
Siemano, Wojtas!
Mano.
Wariacie, dziękujemy! Ej, on jest na każdym live'ie.
Dziękujemy bardzo. Jest, ostatnio też był.
Jest zapisany na pozdrowieniach na vloga?
Jest, na sto procent.
Jest. Dobra, Wojtas, pozdrowimy cię, jak będziemy na wakacjach na vlogu.
Wojtas. sto złotych.
Pozdrawiamy cię serdecznie, bracie.
Siemano.
Patrz tu, człowieku, co się dzieje, ty, wojna. Uuu. Kasjusz to jest taki czołg, on ciągle idzie do przodu, do przodu, bóg, bóg i w walkach
Pan Jąderko. pięć złotych. Cześć,
I pan
też.
ojcowie, cześć, ojcowie, cześć, ojcowie,
Joderko też jest zawsze. <laughs>
Pozdro, wariacie!
cześć, ojcowie, cześć,
Pozdro.
Pozdro.
ojcowie, cześć, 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 ojcowie,
Dobrze!
Wow!
cześć, ojcowie, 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 cześć.
Ale to na rękę było, to, to takie... To tak nie wchodzi. Ale wjeżdżają te low kicki, to, to mi się wydaje...
Ja nie mogę na to patrzeć.
On z takim planem tam wjechał, żeby obić mu nogę na stówę.
Dobrze!
Bo on wie, że Kasjusz ma dobry boks i pewnie chciał sobie to nogami yy, wspomóc.
Pan Jąderko. trzy złote. Nie działają głosowe, ojcowie, nie działają głosowe, ojcowie, nie działają głosowe,
Co ty, Ola, robisz? No
Boże, ty widziałaś, jak on
ojcowie,
myślałem, że coś się dzieje.
walnął?
nie działają głosowe, ojcowie, nie działają głosowe, ojcowie, nie
Nie, wystraszyłam się, jak on go uderzył. O
Eee,
działają głosowe,
Jezus.
to jest kalafior, Ola.
Kalafior pęknie po prostu.
ojcowie, nie działają głosowe, ojcowie, nie działają głosowe,
To jest kalafior, pęknął kalafior. To jest...
I może tak się stać?
ojcowie, nie działają głos.
Yy, jak jest świeży kalafior, ale jak już zaschnie, to już nie. Kalafior jak zaschnie na ty przez tydzień, to już masz całe życie go, co nie?
Są kilka tygodni, no to wtedy ci się zasy zasycha i masz na całe życie kalafiora, jedynie operacyjnie możesz go ściągnąć.
Mm.
Siemano Deadboy, on też, on był na przedłużanym live'ie.
Siemano, Deadboy wariacie! Pozdro. Ale ogólnie jak masz kalafiora świeżego, to możesz sobie...
To jak długo on ci się ten...
Deadboy. dwadzieścia pięć złotych.
To możesz go strzykawką sobie wbić igłę i sobie pobrać tą krew.
Siemanko, wyszczerzone zęby i roześmiane oczy.
I wtedy nie, i ten kalafior schodzi ci.
Mm.
A mu po prostu pękło i nie będzie miał teraz kalafiora, bo mu to wszystko się wylało, nie zaschło.
A ile taki kalafior musi zasychać?
No nie wiem, no to ja nie, ja nie mam kalafiorów. Mam jeden taki tu malutki, ale który go nie widać, ale...
Poga.
Tu.
No, ja widzę.
Mam. Kiedyś mi się tam zrobił. Ale no nie wiem. Ja, ja mnie bolało. Ja miałem w ogóle tutaj takie mega duże. Miałem napuchnięte ucho, a później mi to zeszło i zostało takie tutaj twarde, malutkie.
A długo cię bolało po walce?
Ale to nie po walce, to było od treningów, a tu mam po walce pęknięte ucho tylko.
Aha, o treningu, no. Aha, no.
No. A, a tu są takie typowe mocne kalafiory, nie?
Boże, ale on jest tyle krwi.
A w, w, y, wiecie jak kalafiory bolą? To jest ból, że, że śpisz, dotkniesz lekko kalafiora poduszką i aż się budzisz i zatyka.
Czyli, że co, że na pewno go to bolało?
To jest taki ból, co nie? Dlatego ja, ja nie wiem jak on tam walczył. To, to musiała być twarda psycha w kurwę, co nie?
Mm. Ale patrz, Kasjo dalej leci, nie?
No.
Patrz. On dalej chce się bić.
No ma charakter i tego...
Ma charakter, no.
Ma charakter i tego mu się nie da zabrać, co nie? Ma charakter. Ogólnie powiem wam szczerze, ja jestem pewny, poczekajcie, gdzie teraz się stawia Fame M M A? Na jakiej stronie? Nie L V B, tylko na czym my stawialiśmy? Chcę zobaczyć, yy, jak, jaki jest kurs teraz na Tyburskiego, bo był równo jeden osiemdziesiąt pięć, jeden osiemdziesiąt pięć.
Kurs?
A teraz zobaczymy sobie, czy po tym sparingu spadł na Tyburskiego kurs.
A co ty uważasz, że który wygrał?
Na Betclicu. Zobaczymy, jestem mega ciekawy. Gdzie to jest Fame M M A? Yy, no...
Fame M M A było. Tu Paweł Tyburski.
Mm, spadł, no.
No, spadł.
Spadł kurs. Od razu o tym pomyślałem, co nie? Że spadnie kurs po
Mm.
A czemu?
tym sparingu. No bo ludzie myśleli, że wiesz, że no w lepszej formie będzie, co nie?
Mhm.
Siemano, witam serdecznie cudną ekipkę, pozdrawiam, dokładam cegiełkę od siebie, Żółwiczek i Łokieto, elo.
Bardzo dziękujemy.
Ale ja przypominam, że do walki jeszcze miesiąc, nie?
Wesołowski. dwadzieścia złotych.
Którego jest Fame M M A ogólnie?
Witam serdecznie cudną ekipkę.
Na Adriana zagoi mu się to ucho?
piątego września.
Pozdrawiam, dokładam
piątego września, no.
Za...
Tak, piątego września jest Fame M M A, no to mają jeszcze tak naprawdę miesiąc, przez miesiąc można bardzo dużo zrobić.
cegiełkę od siebie. Żółwiczek, Łokietu Elu.
I ja myślę, że no Dużo zależy od formy, ty, na przykład kondycja.
Adrian, Adriana, ta noga mu się wyleczy?
Noga?
Dobrze Mati.
No
No.
pięć złotych.
jasne, no.
Elo Medusa wariacie, obadasz mój ostatni kawałek z klipem Dobrze Mati, Harambe?
Ogólnie yy, powiem wam tak, no pewnie dlatego ostatni sparing, żeby się wyleczył do końca, ale ogólnie powiem wam, że
Pozdro dla wszystkich i miłego wieczorku.
A jeszcze mam pytanie.
no.
Jak on mu się to ucho rozwaliło, to on miał to jakoś zszywane czy coś?
Nie wiem, no ja nie, nie widziałem rany, nie? Nie wiem. Ja też się tak jakoś nie znam na tym, nie wiadomo jak, co nie?
No rozwalone ma masakra.
Hmm.
Mm. O, ale weź trochę cof, cofnij. Weź ten.
O co tu chodziło to ostatnio?
Cofnij trochę, właśnie on tak nie leci chyba. Nie wiem, nie leci do końca.
A, ostatni, bo on idzie do tego Warsaw Show, pisze.
Aha.
No ale zobacz, patrz, on już nie ma kondycji ten, nie? Tyburski.
Aha!
No, tam kondycha.
On dycha, no jakby była na przykład trzecia runda, to podejrzewam, że Kasjo by wygrał.
Yy, też tak myślę.
Kokasjo to ucho, nie?
No, mega ciekawe. Ogólnie Kasjusz jak się rozwija, masakra, co nie?
A wiesz to?
Znaczy rozwija, mówię pod względem kariery i, i zasięgów.
Siemanko mordeczki, zobaczcie, łóżko już naprawione, więc tam wypisujecie bardziej do moich znajomych, bo ja zbytnio to tam nie śledzę tych na Instagramie, bo nie mam na to czasu, żeby każdemu odpowiadać to samo. E, co, w końcu nie będę musiał wyciskać kalafiora, więc zajebiście. E,
Ja bym zostawił kalafiora, kurde. Jak mi się zrobi kalafior, to ja nawet nie, go nie dotykam.
Mordeczki, co, o sparingu wam tu trochę odpowiem i jak Sasza wróci, nie wiem, czy na rance jest, czy on kurwa pojechał, chuj wie co on robi, ale to mi da to co nagra.
Pa, trzy puchary z Fame M M A, ja mam jeden tylko. Też trzeba zdobyć trochę ich, co? Wariaty, co myślicie na ten temat?
Faktycznie ma trzy.
Mm.
Trzeba zdobyć jakieś puchary, czy jak? Czy, czy zatrzymujemy się na jednym? Ale on miał zadyszkę, nie, że siły nie miał. No powiem wam tak, że nie, nie wiemy jak to wyglądało. Mógł się nie, nie, nie rozgrzać dobrze, a bez rozgrzewki to zadyszkę się łapie, jak się kurwa po schodach wchodzi. To, to jest, wiecie, trzeba się rozgrzać dobrze.
Mm.
Panderu.
No nie, nie znamy sytuacji całej też, co nie?
trzy złote trzydzieści trzy grosze.
Kiedy powrót na ławę do W K?
Kiedy powrót na ławę do W K, Robur już dwa lata czeka.
Ja na razie siłowo nic nie robię. Ja na razie robię samą matę, a siłkę robię typowo sobie tako rekreacyjnie, bo nie chcę znowu rozpierdolić wszystkich stawów, barków, bo to co kurde mnie bolało, chłopie, to mam w piździe cały ten wynik yy, na klatę teraz, co nie? Chcę sobie robić sport i bawić się tym, a nie wyciskać kurwa z bólem.
Adam Szczerkowski. cztery złote. Meduska, ty musisz się z kimś sparować, bo ci to amatorka, pozdro.
Meduska, ty musisz się z kimś sparować, bo ci yy, to amatorka, pozdro. Pozdro Adam Sterkowski, no ja to wiesz, ja we wrześniu chcę wystartować w zawodach yy, brazylijskim jiu-jitsu, yy, w niebieskich pasach, pójdę sobie krok wyżej.
Jack. trzy złote.
Bo ogólnie mam biały pas, ale chcę się spróbować wyżej I co?
Siema wszystkim, dawaj Najman z Kasjo
No i może jakiegoś vloga z tego zrobimy, co nie? Będę już się przygotowywał. Teraz lecimy na tydzień na wakacje. Wracam i przygotowania do tych zawodów robimy sobie z, z kumplami z treningów. Także we wrześniu wjeżdżamy tam.
Trzy złote.
No i co?
Polak czy Ferrari? Za kim jesteś rozumem, a za kim sercem?
Dawaj pas. No kurde, powiem wam, że korci mnie. Teraz pas ma Malczyński Marcin. Jak będzie propozycja, to be- bez zawahania tam wjeżdżam, co nie? Po ten pas. Więc yy, tak to wygląda. No i ogólnie, kurde, powiem wam, że co, na razie sobie tu postartuję w jakichś zawodach, potrenuję sam dla siebie, a na początku roku chcę coś powalczyć. Także wariaty, no wszystko yy, yy, tak naprawdę pokażę czas. I tyle, jeżeli chodzi o mnie. Dawaj pasa, nie jakieś puchary. No to jest też fajne, nie? Patrzcie, co mi wyskoczyło. Dis wczoraj słuchaliśmy, Ola, nie?
Mhm.
I teraz ogólnie będzie też ta walka. Amadeusz, Ferrari, Dis, Polak. Patrzcie. Ta walka teraz wjeżdża też. Zajebiście, co nie? To będzie mega dobra gala.
Ty masz taką samą bluzkę.
No, dzik.
Każdy kurwo ciebie zna. Rozjebałeś się na
Monika. Trzy złote. Dawidku, jaki z ciebie przystojniaczek, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca i
Dawidku, jakiś się przystojniaczek, ciasteczko. Monika. Uuu, Dawid tu zaraz tego.
Uuu, Dawid tutaj chyba na
O.
No, ja to zaraz ta.
pierwszy kadr powinien usiąść.
A Dawid lubi.
Ten, tu pełno dziewczyn.
Dawid lubi.
No.
Dziewuchy.
Dziewuchy.
<laughs> Piszcie na Instagramie Dawka. D A podłoga V K A.
Ej, włącz jakąś może ten, włącz jakąś może... Yy...